W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień 9. Wychwalanie Boga. Duchu Święty, natchnij mnie, Miłości Boża, pochłoń mnie, Po prawdziwej drodze prowadź mnie, Maryjo. Moja Matko, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie, od wszelkiego zła, od wszelkiej iluzji, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen. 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 Myśli błogosławionej Marii. Mój Boże, wielbię Cię, tylko Tyś jest wielki. Uwielbiam z podziwem. Jesteś wspaniały. Któż do Ciebie jest podobny? Nie ma innego Boga podobnego do Ciebie ani w niebie, ani na ziemi. Jakże jestem szczęśliwa, że Bóg mnie stworzył, by Go nazwać moim Bogiem. Niech wszystko dźwięczy od pieśni pochwalnych na cześć mojego Boga. Czy jestem radosna, czy smutna, niech Twe święte imię będzie błogosławione, Panie. Czy jestem zatrwożona, czy spokojna, niech Twe święte imię będzie błogosławione, Panie. Czy cierpię, czy się cieszę, niech Twe święte imię będzie błogosławione, Panie. Błogosławiona Mario, proś za mną we wszystkich moich potrzebach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Boże, Ojcze nasz, za przyczyną błogosławionej Marii, ufając nieskończenie Twojemu Synowi, wołam do Ciebie w moich potrzebach. Ojcze Niebieski, nie wiem, czy to, o co Cię proszę, jest zgodne z Twoją wolą, dlatego z Jezusem w ogrodzie Getsemani modlę się. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Bądź przy mnie, Ojcze, przez Chrystusa, w Duchu Świętym. Amen. Alleluja, gloria, alleluja, chwalmy Go. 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 Alleluja, gloria, alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.